Jak zdobyć Hippomelona oraz nieskończone pety po upływie April Fool's Event. Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi i mam, słuchajcie, dla was mega dobrą wiadomość, ponieważ, słuchajcie, dostałem informację o tym, że da się zdobyć Hippomelona, słuchajcie, i nieskończone pety po upływie, słuchajcie, April Fool's Eventu. I słuchajcie, odezwał się do mnie widz, słuchajcie, ze sposobem właśnie, jak można to zrobić i słuchajcie, gdzie to zobaczymy. W każdym razie, moi drodzy, pamiętajcie, aby koniecznie stawić teraz łapę w górę, suba koniecznie z dzwonkiem, słuchajcie, ponieważ już we wtorek będą wyniki, słuchajcie, konkursu na ekskluzywa, słuchajcie, na ekskluzywnego na przykład pony, moi drodzy. Więc jeżeli, moi drodzy, chcecie mieć szansę na wygranie właśnie, słuchajcie, ekskluzywnego pony, to pamiętajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem, wasz link, słuchajcie, z Robloxa w komentarzu wraz z dopiskiem, słuchajcie, ekskluzyw oraz pamiętajcie, aby koniecznie zaobserwować mojego Instagrama Jeremi, to ja, słuchajcie, 02 i zasubskrybować, słuchajcie, drugi kanał Jeremi Roblox Plus. W każdym razie, moi drodzy, jak pewnie wiecie, już teoretycznie, słuchajcie, minął nam April Fool's Event, słuchajcie, już tabliczki nie ma, słuchajcie, już, słuchajcie, nie ma ogólnie żadnego April Fool's Eventu, słuchajcie, no i moi drodzy, został nam tylko, słuchajcie, ten Game Pass, słuchajcie, z informacją, że jest już, słuchajcie, poza sprzedażą. W każdym razie, moi drodzy, napisał do mnie mój widz na Discordzie i zobaczcie, co mi takiego powiedział. Jeremi, wiem, jak po April Fool's Event zdobyć Hippomelona, musisz stanąć w miejscu, gdzie była tabliczka April Fools i napisać April Fools, bo jest pewien bug dalej, a potem musisz dać komuś 6 petów i na końcu sfuzować albo 3 nuby, albo 3 big maskoty, a jak chcesz mieć nieskończoność petów, to musisz wbić na pusty serwer i spadając do Voida założyć wszystkie pety. Aha, moi drodzy, w każdym razie sprawdzimy, czy to działa, słuchajcie, i sprawdzimy, czy faktycznie coś takiego jest dalej dostępne. W każdym razie na samym początku, słuchajcie, otwórzmy sobie tylko prezent od Prestona, słuchajcie, ponieważ mamy tutaj prezenty, wow, słuchajcie, zobaczmy, co będziemy mieli, uwaga. Mamy całe, słuchajcie, 40, 54 tysiące, wow, naprawdę, Preston, gituwa wielka dzienka. Dobra, moi drodzy, w każdym razie ja sobie ogólnie mam, słuchajcie, jeszcze dwa Festive Elfy, zobaczcie w ogóle. W każdym razie zakupujemy sobie nasze pety i na razie, moi drodzy, w ogóle to, co jest dziwne po pierwsze, to jest to, moi drodzy, że ta oferta Infinite Pet, słuchajcie, nie zniknęła ze sprzedaży, słuchajcie, tylko jest informacja o tym, że jest, słuchajcie, poza sprzedażą, ale ona nie zniknęła i to jest, słuchajcie, najdziwniejsze, że ona tutaj dalej jest, słuchajcie. W każdym razie, okej, spróbujmy w takim razie zrobić to, co ten widz mówił, czyli, słuchajcie, musimy stanąć w tym miejscu, słuchajcie, czyli w miejscu, w którym była tabliczka, słuchajcie, April Fools i musimy, słuchajcie, dalej napisać April Fools, słuchajcie, ponieważ podobno jest jakiś bug, więc okej, słuchajcie, napiszemy teraz w takim razie April Fools, słuchajcie, April Fools, okej, w takim razie napiszmy to, okej, słuchajcie, w takim razie napisaliśmy April Fools, słuchajcie, mamy April Fools, teraz, słuchajcie, musimy dać komuś, z tego co pamiętam, 6 petów, okej, słuchajcie, musimy znaleźć kogoś, komu możemy, słuchajcie, dać 6 petów za darmo, więc, słuchajcie, musimy kogoś znaleźć i musimy, słuchajcie, ogólnie, okej, trade, w takim razie dajmy komuś trade'a, słuchajcie, może tutaj ktoś, może, słuchajcie, tutaj ktoś, może tutaj ktoś, słuchajcie, oby, słuchajcie, o, dobra, mam w takim razie, dajmy komuś 6 petów, słuchajcie, takich nie najgorszych, żeby, słuchajcie, to zaakceptował, nie wiem, to, no nie, no, nie, słuchajcie, to jest jakaś w ogóle chyba ktoś z moich znajomych, słuchajcie, więc napiszę w takim razie Malika, daj trade, pety, dam pety, słuchajcie, za free. W każdym razie, moi drodzy, no, muszę, a nie, już się nie było, nie, najgorzej. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dobra, słuchajcie, ja to daję za darmo, więc słuchajcie, 6 petów za darmo i moi drodzy, oby ktoś zaakceptował, słuchajcie, uff, ktoś akceptuje, zobaczcie, ktoś akceptuje, słuchajcie, ogólnie te pety są dobre, więc naprawdę, moi drodzy, ktoś sobie dobrze to zaakceptował. W każdym razie, okej, moi drodzy, spełniliśmy kolejne wyzwanie.
I teraz, słuchajcie, musimy pójść w takim razie. Musimy pójść, słuchajcie, teraz na Fuse'a. I teraz, moi drodzy, na tym Fuse'ie musimy, słuchajcie, sfuzować z tego, co pamiętam, trzy nuby albo trzy, słuchajcie, big maskoty, tak aby zdobyć, słuchajcie, tego Hippomelona. Zobaczymy, słuchajcie, czy to w ogóle działa. Mamy tutaj, słuchajcie, upgrade maszynę i mamy, moi drodzy, tutaj właśnie fuse maszynę. No i, moi drodzy, zaraz tutaj w ogóle pokażę wam, słuchajcie, jedną rzecz w ogóle ogólnie, moi drodzy, miałem, słuchajcie, właśnie w ogóle miałem, moi drodzy, już tak od dawna, ogólnie, słuchajcie, dwa Festive Elfy i wtedy, słuchajcie, z ciekawości zacząłem, co ludzie dadzą, słuchajcie, te Festive Elfy i czajcie, że ludzie dawali nawet po 100 milionów gemów, słuchajcie, za te dwa Festive Elfy, autentycznie, słuchajcie, one są przecież prawie nic nie warte, a ludzie dawali, słuchajcie, mi za nie w ogóle 70 trylionowe pety i naprawdę po 100 milionów gemów, więc naprawdę, słuchajcie, był kozak mega. W każdym razie, moi drodzy, musimy sfuzować trzy nuby albo trzy big maskoty, słuchajcie. Ogólnie mam tak raz, dwa, dwie big maskoty i raz. Ej, słuchajcie, jest pewien problem. Oj, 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 słuchajcie, proszę zobaczcie, mam tylko jednego nuba i dwa big maskoty. Ej, zobaczcie, mam tylko jednego nuba i dwa big maskoty, słuchajcie, nie mam ich więcej, kurczę. Kurczę, słuchajcie, nie mam tego. Słuchajcie, możemy spróbować tutaj sfuzować nuba z big maskotami, więc słuchajcie, możemy to spróbować zrobić. Okej, słuchajcie, w takim razie spróbuję sfuzować nuba i dwa big maskoty. Okej, słuchajcie, spróbujmy to zrobić, słuchajcie, chociaż nie wiem, czy to się uda, słuchajcie, w takim wypadku. Ale okej, słuchajcie, w takim razie spróbujemy, więc albo może, słuchajcie, sfuzujemy to jeszcze, słuchajcie, z tymi, z Festive Elfami. Chociaż, słuchajcie, ten gościu napisał, że trzy nuby albo trzy big maskoty, jak chcesz mieć. Okej, słuchajcie, musimy sfuzować trzy nuby albo trzy big maskoty. Słuchajcie, tego nie mam, więc nie mam pojęcia, czy mi to, słuchajcie, zadziała, ale spróbujemy w takim razie sfuzować dwa big maskoty i nuba, słuchajcie, może to zadziała. W każdym razie uwaga, fuzujemy, uwaga moi, czy to się uda? Uwaga, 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 moi drodzy, czy to się uda? I mamy, słuchajcie, kurczę, zapomniałem, słuchajcie, zdjąć petów, no trudno. W każdym razie, słuchajcie, sfuzowaliśmy to i zdaje się, że mamy, chyba mamy, słuchajcie, coś stąd, słuchajcie. Ale słuchajcie, chyba się nie udało, zobaczcie, mamy, tak, słuchajcie, zobaczcie, nie udało się, mamy chyba tutaj tylko Bunny'ego. Moi drodzy, niestety się nie udało, mamy chyba Flamingo albo Chickena, słuchajcie, albo Bunny'ego. Nie widzę, moi drodzy, tutaj niestety żadnego exclusive peta, zobaczcie, chyba że nie widzę czegoś, słuchajcie, ale nie widzę tutaj, żeby żaden przybył nam, słuchajcie, Hippomelon, zwłaszcza ekskluzywny pet, słuchajcie, więc chyba po prostu to nie działa, słuchajcie, być może po prostu trzeba trzy nuby albo trzy big maskoty, tak jak ten widz, słuchajcie, napisał. W każdym razie, moi drodzy, niestety, no ja tyle nie miałem, więc mi to, słuchajcie, nie zadziałało, jak widzicie. W każdym razie, moi drodzy, niestety nie miałem jak drugi raz tego spróbować, ale słuchajcie, spróbujemy przynajmniej tymi nieskończonymi petami, słuchajcie, spróbujemy, czy w ogóle działają te nieskończone pety. Wy, słuchajcie, możecie sami spróbować, ewentualnie sfuzować właśnie te trzy nuby albo trzy big maskoty, słuchajcie, nie mam pojęcia, czy to zadziała, czy nie, słuchajcie, w każdym razie, jeżeli chcecie, moi drodzy, zaryzykować, bo być może, słuchajcie, stracicie wtedy te big maskoty i te trzy nuby, to, moi drodzy, możecie to spróbować, ale pamiętajcie o tym, że nie wiem, czy to działa, słuchajcie, więc możecie po prostu nie uzyskać tego Hippomelona. W każdym razie możecie spróbować, jak chcecie. W każdym razie, moi drodzy, zaraz spróbujemy, czy faktycznie to nieskończoność petów, słuchajcie, zadziała, więc, moi drodzy, spróbujemy zrobić tą drugą część tego bitu widza, więc zobaczmy, moi drodzy. Pójdźmy w takim razie na jakiś pusty serwer. A więc dobra, moi drodzy, jesteśmy na serwerze, gdzie jesteśmy, słuchajcie, totalnie sami. Jak widzicie, moi drodzy, tutaj właśnie na liście serwera nie ma nikogo poza mną, słuchajcie. W każdym razie, na początku sobie zbierzmy może tutaj boosta i słuchajcie, otwórzmy w ogóle sobie jakiś prezent, słuchajcie, bo aż mam do otwarcia i spróbujmy w takim razie teraz to zrobić, słuchajcie. Ten widz ogólnie napisał coś takiego, że aby jeśli skończyć petów, musisz wbić na pusty serwer i spadając do Voida założyć wszystkie pety, słuchajcie, czyli musimy, spadając do Voida, czyli rozumiem, słuchajcie, musimy pójść chyba do Voida, słuchajcie, bo tak to zrozumiałem, słuchajcie.
Czyli mamy Voida. I słuchajcie, rozumiem, że w Voidzie, spadając do Voida, musimy założyć wszystkie pety, słuchajcie, ogólnie dobra, czyli rozumiem, że musimy teraz nie mieć żadnych petów. Teraz, moi drodzy, jak wejdziemy gdzieś tutaj, będziemy, słuchajcie, spadać do Voida, to rozumiem, że jak założymy wszystkie pety, to będziemy mieć ich nieskończoność. W każdym razie, dobra, zobaczymy. Zobaczymy, moi drodzy, czy to działa. W każdym razie, mam nadzieję, słuchajcie, że chodzi o tego Voida. W każdym razie, moi drodzy, jest tutaj tylko jedno miejsce, gdzie możemy, słuchajcie, spaść. Ogólnie jest to to miejsce właśnie, czyli przy banku. W sumie są chyba dwa takie miejsca. Ale, moi drodzy, na pewno to miejsce działa, więc słuchajcie, musimy tutaj wejść i teraz, słuchajcie, tutaj widzicie, tutaj możemy sobie spaść. O, tutaj, zobaczcie. Musimy się tak poposuwać, słuchajcie, poprzesuwać. I teraz zobaczcie, możemy spaść tutaj, odpadamy i teraz, słuchajcie, zakładamy wszystkie pety. No i moi drodzy, mamy tylko nasze pety, zobaczcie, mamy tylko nasze pety, zobaczcie, mamy tylko te. Nie, nie możemy jakichś innych założyć, zobaczcie, możemy jakieś inne? Nie, nie możemy, zobaczcie, założyć innych petów, zobaczcie. Chyba że to nie chodziło o tego, zobaczcie, jesteśmy gdzieś w ogóle pod tą mapą, w ogóle nie wiem, gdzie my jesteśmy, słuchajcie. Ale no, zobaczcie, nie mogę założyć wszystkich petów, zobaczcie, chyba że teraz, zobaczcie. Chyba że teraz mogę, zobaczyć, teraz mogę. Albo czekajcie, zobaczmy teraz, moi drodzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Oho, coś się buguje, zobaczcie. Ej, coś się bugowało, słuchajcie, przez chwileczkę, więc może coś się działa. W każdym razie, moi drodzy, no niestety tutaj nie działa. Nie widzę, słuchajcie, żeby to działało przy tym wodzie. Może, moi drodzy, chodzi o Voida w innej krainie, więc możecie, słuchajcie, sprawdzić. W każdym razie, moi drodzy, sprawdźcie to najlepiej wy sami, ponieważ, moi drodzy, no może wam to się uda na jakiejś innej krainie, słuchajcie, w Voidzie, coś takiego. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi właśnie o te rzeczy, to słuchajcie, no niestety tego pierwszego nie miałem zbytnio jak sprawdzić, ponieważ, słuchajcie, nie miałem trzech big maskotów ani trzech nubów. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli chcecie zaryzykować własnymi petami, słuchajcie, być może je stracicie, to możecie sami spróbować, słuchajcie. W każdym razie, no to już jest wasza sprawa. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle, moi drodzy, wychodzi na to, że jeżeli to nie zadziała, słuchajcie, to co ten widz napisał, słuchajcie, to jedynym sposobem na zdobycie, słuchajcie, Hippomelona będzie po prostu wytradowanie go, słuchajcie, za jakieś inne pewnie ekskluzywy, albo za gemy, słuchajcie, albo za jakieś inne pety, więc możecie, słuchajcie, na trading plan, słuchajcie, go sobie wytradować, albo, słuchajcie, możecie po prostu, no po prostu go wytradować najlepiej, bo to jest chyba jedyny sposób, słuchajcie. Więc, moi drodzy, pójdźcie sobie na tego, bo prawie każdy go ma w ogóle, słuchajcie, więc możecie sobie pójść w ogóle na trading plaży i ogólnie, moi drodzy, wytradować go sobie tam. A teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o nieskończone, słuchajcie, pety, to, moi drodzy, albo trzeba czekać do następnego, słuchajcie, takiej okazji, albo po prostu, moi drodzy, no trzeba będzie poczekać pewnie aż następnym razem, słuchajcie, właśnie Preston doda taką opcję i wtedy, moi drodzy, to jakoś zrobić. W każdym razie to byłoby na tyle. Pamiętajcie, żeby końca łapę w górę. Suba z dzwonkiem, elo, cześć, papa, słuchajcie, siema.